Halo, halo, cześć, siemano, jestem oczywiście KusarzPL, witam was w kolejnym już odcinku, sześćdziesiątym siódmym albo sześćdziesiątym ósmym odcinku z The Escapist na moim kanale. A w dzisiejszym odcinku będziemy starali się polować na taśmę e, klejącą. I myślę, że jeżeli nam się dzisiaj uda, to pozdrawiam serdecznie wszystkich widzów oraz wszystkich więźniów, którzy są ze mną w celi. X, Y, Z i Wesker. Mamy broń, która mi się może przydać. Ale krzyczą na czerwono, aż kurwa. Yy, nic ciekawego. Yy, potrzebuję ten. Yy, potrzebuję, kurwa... Yy, to, jak to się nazywa? Yy, potrzebuję, kurwa, no. Nie, zamknij ryj, kurwa. Potrzebuję szczoteczkę do zębów, aby zrobić sobie, wiecie, aby sobie zrobić ten płynny plastyk, you know. Mm, czy się... To... O, mogę tak zrobić, spoko, fajnie. A, to już się wystraszyłem, że itemy straciłem, nie? Dwa więcej inteligencji, no problem. No problem, my friend, this is not problem. Prawie bym to spłukał, ale nieważne. E, Okej. Zamknij pizdę. Jakby była taśma, to by było zajebiście, naprawdę, bo bym już sobie mógł zrobić, wiecie, lepszy kilof i bym sobie zaraz mógł zrobić multitoola, co nie? E, masz kubek, nic ciekawego. Coś, coś czuję, że ta taśma dzisiaj to będzie, będzie masakrycznie zdo-, masak-, masakrycznym przedmiotem, który będę musiał zdobyć, bo póki co to się nigdzie nie ma. Aligator nie masz nic ciekawego. Okej, dwa więcej inteligencji, dobra. Szybciej kusarz, wypierdalaj. No tak, no mam siedemdziesiąt siedem, dobra, to jeszcze trzy. Raz, dwa, trzy, cztery i pięć. Ok, mamy osiemdziesiąt dwa powinniśmy mieć. Dokładnie, czyli moja matematyka się wszystko zgadza. Yy, mamy normę robotniczą. Jeżeli tu będzie jakiś strażnik, to z pewnością mnie pobije. Yy, pyk, pyk. Robimy sobie czerwony klucz. Pyk, pyk. Yy, bierzemy sobie kolejną folię. Yy, brakuje nam tylko taśmy, będziemy mieć worek na kontrabandę i już będziemy mogli starali się z tego więzienia uciec. Czyli myślę, że nawet ten progres, co straciliśmy, to jest nawet łatwiejszy do zdobycia niż męczyłem się z nim wcześniej, więc, więc jest zajebiście. Jeżeli jeszcze, ile potrzebuję w sumie jedną taśmę na worek na kontrabandę, jeden, jeden, jedną taśmę na, na kilof i jedną taśmę na multitoola, więc potrzebuję jeszcze chyba cztery taśmy, o ile się nie mylę.
E, worek na kontrabandę. Tak, tak, potrzebuję worek kontrabanda, yy, kill off, multitool, to w sumie trzy. Trzy taśmy potrzebuję jeszcze, słuchajcie. Boję się, że tego nie zdobędę dzisiaj, no ale niestety. Okej, ja moją normę robotniczą już wykonałem, więc dziękuję wam bardzo. I teraz będę musiał sobie znaleźć kogoś, kto będzie miał, e, czer-, e, kto będzie miał taśmę klejącą. E, nie masz nic ciekawego, nie masz nic ciekawego, aligator, nic ciekawego. Fuck. Ej, no kurde, ja potrzebuję tą... O, ty masz coś... No. Masz gówno na sprzedaż. Kurde, ej, no ja tą taśmę potrzebuję bardzo, bardzo, bardzo. Bo muszę mieć worek na kontrabandę ten, ten ulepszony, aniżeli ten, ten gorszy, co nie? E, bednami sobie muszę zrobić przy okazji, też dla pamięci już. E, nie z mojej celi, bo to będzie brzydko wyglądało. Tylko sobie wezmę z tej celi, proszę. Dwie poduszki e, oraz kołdra. Ok, mamy już naszego bed, mamy nasze bednami. A w chwili, kiedy mamy nasze bednami, to możemy się zacząć e, bawić. Czy ja tutaj szukałem cela już? Nie pamiętam, więc przeszukam je raz jeszcze. Nic ciekawego. Kurwo jebana ty. Chodź. Ulepimy dziś bałwana. No chodź, zrobimy to. Kurde, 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 ej. Nikt nie ma taśmy na sprzedaż, co jest? Strażnik Jim Sterling. No dobrze, że nie strażnik Jim Pershing. No ja pierdolę, no kurwa mać. Pobij mnie już, dobra. Ja się napiję mojego cappuccino, ale którego już nie ma, dobra, nieważne. Nie było tematu. Mam bekę z tego trochę. O, biją się, biją się, biją się. Kurwa, i nie mają nawet taśmy klejącej. Ej, co jest, że gra mi nie chce dać taśmy yy, klejącej? Ej. Ech, czas na ćwiczenia. No problemu. Wypierdalaj z tymi zleceniami. Arek, czemu nie możesz mieć taśmy? Ja bym od ciebie odkupił. Pilnik, spoko, zdobędę dla ciebie pilnik. No, kto ma przeszukiwaną celę? Rabuś i aligator, dobra. Okej. Aaron, chciałeś pilnik, proszę cię ba... Ej, dałem mu... Możesz ty gnoju mały. Podstępna szumowi...
Okej, odzyskałem ten progres, który straciłem w sumie. Bo straciłem mocną łopatę, straciłem klucz i worek na kontrabandę. I wszystko to odzyskałem dzisiaj. Thank you game for the, uh, for, for the good items, because I have good items, tak. <laughs> Tylko jeszcze teraz tak, potrzebuję taśmy, żeby zrobić kill-off. E, dwie taśmy potrzebuję, słuchajcie, dwie taśmy. Już wychodzę. E, dwie taśmy, słuchajcie. Aligator, e, ty masz tą, masz folię za trzydzieści nawet, wow. E, Szymon, co masz jakieś zlecenie? Pasy znowu spoko. Ej, kurde, takie łatwe zadania to ja chcę. Yy, pyk. O, itemy wam się zresetowały, spoko. Szymon, proszę cię bardzo. Mm. A skoro wam się zresetowały itemy, to będę mógł sobie przeszukać wasze cele, które mogą skrywać piękne, a zarazem wkurwiające itemy. Nic ciekawego, no i chuj, będziesz mnie gonił teraz przez pół więzienia, tak? No tu masz pałkę, kurwa, policyjną, a ja biję cię bez, bez niczego. E, jedyny minus bójki ze strażnikami jest taki, że, tej, tem, że tracimy kasę po walce z nimi, co nie? Po walce z nimi, jak to brzmi. Po starciu, kolacja, spoko. E, Szymon, e, nie masz nic ciekawego, mordo, więc sorry. A już idzie, kurwa, już idzie. Ah. Okej, poszedł sobie w pizdu, spoczko. Mamy kolację, na której muszę odwrócić uwagę, więc ja sobie tylko szybko, szybko te cele przeszukam i, i na tą kolację sobie pójdę. Jeszcze tylko jedna cela, słuchajcie, i możemy, i możemy iść. Czy ja zdążę odwrócić uwagę, żeby oni się na mnie nie zdenerwowali jeszcze? Chyba zdążę. E, nie, nie, jeb. Okej. Mamy czas na ćwiczenia, ja mam osiemdziesiąt osiem dolarów, których nie chcę stracić, a w sumie wiecie co, wyjebane w te dolary. Puść tego delikwenta, bierz tego delikwenta i ją... Kurwa, <laughs> nie, zablokowałem się, fuck. E, dobra. Nikt nie ma tej taśmy. Dlaczego? Why we don't have taśma? Masz linę, kurwa. Trochę chujowo, że masz linę.
Nawet bardzo źle. Yy, czas na ćwiczenia przed nami, okej. Spoko. O, nawet dwa zlecenia dostaliśmy na ten, spoko. Jest dobrze. Ktoś mi w ogóle teraz dzwoni. Nie ma dzwonienia do mnie w czasie odcinka. Prysznicę mamy, dobra. Pójdziemy sobie na, na, na prysznicę. Ale czemu nikt nie ma tej taśmy, słuchajcie? Linę masz, no ale ja nie potrzebuję liny niestety. Yy, czas na prysznicę nie, śniadanie. Nie. Yy, czekolada, spoko, zdobędę dla ciebie czekoladę, ponieważ ją mam. Nawet ci ją mogę dać, słuchaj. Kto chciał? Yy, Radek chciał czekoladę, spoczko. No problemo. Yy, tu jesteś gdzieś, tutaj jesteś, ok. Pyk. Oni już mnie powoli lubią, więc robię dla nich dużo wyzwań, więc... Yy, Grabuś chciał. No niestety, sorry ziomek, no niestety nie mogę. Ale mam łapkę w górę za to dla mnie, znaczy ode mnie. Mm. A wy dalej nie macie tych itemów, których potrzebuję. Słuchajcie, jeżeli jutro nie zdobędziemy taśmy, spróbujemy uciec, słuchajcie. Spróbujemy jutro uciec. Znaczy jutro, w przyszłym odcinku. Znaczy, no jutro w sumie. Nic ciekawego. Nic ciekawego. W sumie wiecie co, ten kij baseballowy mi jest całkowicie niepotrzebny, więc dałbym go na przykład yy, Szymonowi. Proszę cię, Szymon, masz ode mnie kij baseballowy. Mam nadzieję, że się z tego cieszysz. Masz rozkładaną drabinkę, znaczy składaną drabinkę, której nie potrzebuję w zupełności. Uj, uj, uj. No i co, no i musimy czekać do końca wieczoru, słuchajcie, no bo nie ma itemów żadnych, nie ma nic, więc... Więc jest problem. Czekajcie, przeanalizujmy nasze itemy. Mm, mamy worek na kontrabandę, czerwony klucz oraz bednami. Bednami nam odejdzie, będziemy mogli wziąć dwa jedzenia. piętnaście, no to będziemy mieli minus trzydzieści zmęczenia, więc powinno nam się raczej udać. Tym bardziej, że mamy mocną łopatę, która będzie na pewno nam bardzo dobrze kopała. Dobra. Yy, czekajcie, czy ja potrzebuję... Tak, będę musiał sobie dobić inteligencję, jeżeli znajdę taśmę, więc sobie po, po, potrenuję tą inteligencję jeszcze w międzyczasie. E, tak sobie myślę, do dziewięćdziesięciu dziewięciu dobiję i będzie, będzie spoko.
Ok, mamy osiemdziesiąt sześć, bo multitoola, żeby zrobić, potrzebujemy aż dziewięćdziesiąt e, punktów intelektu, więc e, to nam się na pewno przyda. Tym bardziej, że jutro istnieje pięćdziesiąt procent szans, że tą taśmę zdobędziemy, co nie? No, potrzebujemy tylko dwóch taśm, ja nie potrzebuję pięciu czy tam czterech, tylko potrzebuję dwie taśmy. E, na to, żeby zrobić kilof i na to, żeby zrobić multitoola, więc... Więc spoko. Dobiję tyle, ile mi pozwoli zmęczenie w sumie i, i tyle. Czyli do stu. Wiecie, lepiej mieć na sto, niż później martwić się, czy o kurde, czy nam na pewno braknie, czy nam nie braknie, co nie? Mamy sto i jest dobra. Masz dwie blachy, nie potrzebuję. Hmm. Aligator to masz coś na sprzedaż? Nic ciekawego. Widzę, wam, że wam się itemy zmieniły, niestety nic ciekawego. Mamy wieczorny apel. Spoko. To ja przecież mu dałem tą czekoladę, to chuj młodzi. Yy, kolacja, spoko. Yy, poranny apel, spoko. Będziemy już mieli e, parę pieniędzy, parę dolarów więcej, co nie? Za dużo aktywnych przysług. Yy, tego nie chcę i tego też już nie chcę. Czas na ćwiczenia, spoczko, same fajne ćwiczenia. Yy, Pałka policyjna, nie ma opcji, stary, sorry, dam ci łapkę w górę za to. Aaron, nie masz nic ciekawego, Alligator też nie masz nic ciekawego. Yy, Arek i Radek ma przeszukaną celę, spoko. Czyli fajnie, że nie ja. W międzyczasie oczywiście strzelcie łapę w górę dla mnie, ponieważ to jednak motywuje, żeby tworzyć te kolejne treści na ten kanał. Nie, ale masz łapkę w górę za to. I gaszenie świateł, słuchajcie, także ja sobie tej temat tutaj odłożę w razie W, tak wiecie, dla bezpieczeństwa mojego i waszego, to pyk, pyk, pyk. Także idziemy spać i ja wam dziękuję serdecznie za oglądanie tego filmu. Jeżeli wam się oczywiście odcinek spodobał, to strzelcie łapę w górę, suba z dzwoneczkiem zostawcie e, i widzimy się w kolejnym odcinku, także elo elo.